Bogdan Smolorz przedstawia Kochaj, służ, dbaj. Zachęta pełna inspiracji, troski i zainteresowania.
Dzień dobry, cześć. Dzisiejszy odcinek będzie o cieście parzonym. W ubiegłym roku robiłem normalnie do sprzedaży, do sklepików bezglutenowe mini ptysie czy eklery, ale w tym roku tego czasu zabrakło, więc mm, dla tych zawiedzionych z Państwa, którzy nie mogli kupić tych ptyśków i eklerów, e, po prostu podam przepis, jak to samodzielnie zrobić w domu. Można ewentualnie tylko mm, dokupić e, tą moją dedykowaną do tego mieszankę mąk, ale no, można tam wsypać byle co <laughs> bezglutenowego, ale wtedy proszę nie mieć do mnie pretensji, że coś nie wyszło, że się nie udało. Więc tu składniki jak zwykle będą podane w filmie. Albo będę o nich mówił, albo będzie napisane. Dlaczego to robię w ten sposób i dlaczego wszyscy się krzywią? Bo trudniej jest nagrać film i go przygotować, niż go zobaczyć. Więc jeśli ja mogę zadać sobie trud, żeby to przygotować, to każdy oglądający może zadać sobie trud, żeby zobaczyć. Jeśli mu szkoda tego trudu i czasu, to wyłączyć i nie oglądać. I wszystkie te komentarze później takie, a gdzie są proporcje, już na nie nawet nie będę reagował. Zawsze są w filmie. I to nie jest podcast do słuchania, tylko to jest film do oglądania. Więc czasem są napisane, czasem są powiedziane, a czasem, nie wiem, narysowane. Także, a dzisiaj ptyśki, mini ptyśki i eklery. Do rondelka pół litra wody i trzysta gramów masła. I idziemy z tym na piec, aż nam się to zagotuje, dodając jeszcze wcześniej odrobinę szczyptę soli. Do tego drewniana ważeczka i na piec z tym.
Rondelek układamy na piecu, najlepiej na wysokiej temperaturze. Ja tu mam nastawione na piątce, żeby to było w miarę szybko, bo tu akurat czas roztapiania tego nie ma żadnego znaczenia. Chcemy, żeby to się szybko nam połączyła ta woda z masłem i ze szczyptą soli. Trwa to moment. Ja używam garnków czy naczyń miedzianych w niektórych moich pracach.
Kiedy to nam się już wszystko fajnie rozpuści, pamiętajcie, żeby mieć już w pogotowiu przygotowaną e, mąkę, mieszaninę tych mąk. Jest to w moim wypadku trzysta gramów trzech rodzajów bezglutenowych mąk. Jak już wspominałem, może to będzie dostępne w sklepiku. Można tej mieszanki użyć do wielu różnych zastosowań. Tu akurat w tym trafia do ptysi. Ja to miałem już sprawdzone w ubiegłym roku, w ubiegłe święta, że to no, wyglądało to dobrze. Dlatego szybko nam się to tu rozpuści. No i wszystko będzie ok. Roztwór już prawie zagotowany. Za chwilę wsypiemy całą przewidzianą do tego celu mąkę i najważniejszy moment za chwilę, czyli mieszanie gotującego się roztworu z suchą mąką, żeby zaparzyć użyte tutaj mąki. No i żeby uważajcie, żeby się nie poparzyć. Weźcie jakąś fajną rękawicę albo ściereczkę.
Roztwór,
Będziemy trzymali uchwyt tego rondelka. No i, i nie poparzcie się.
roztwór masła i wody zaczyna nam się gotować. Teraz widzimy, że się nam gotuje. Wsypujemy całą mieszaninę mąk bezglutenowych do tego roztworu i intensywnie mieszamy, żeby nam się to zaparzyło. Cały czas na gorącej kuchence. Mieszamy, żeby nam się nie przypaliło. Czyli przypominam, jest tu mieszanina masła i wody z odrobiną szczyptą soli i w moim przypadku trzy gatunki bezglutenowych mąk.
Ale żeby było jasne, można, glutenowcy mogą użyć zwykłej mąki pszennej pięćset albo orkiszowej typ sześćset trzydzieści i zrobić to samo w wersji glutenowej. Może być tylko różnica w ilości dodanych jaj. Może być tak, że będzie trzeba jedno więcej. Masę mamy dobrze zaparzoną, trafiła już na stół w pobliżu miksera. Chcemy, żeby to wystygło trochę, więc trochę jeszcze pomieszam, przyglądam się, czy zaparzyło się tak, jakbym chciał. No i za chwilę wrzucimy to wszystko do naszego kociołka z miksera i puszczę to jeszcze na wolnych obrotach, żeby to trochę połączyły się składniki i żeby trochę przestygło. Bo teraz jest jeszcze wrzątek. Gdybyśmy teraz do tego wrzucili jajka, no to nam się zrobi szybko taka jajecznica.
Kiedy już to wszystko zagotowaliśmy i zaprażyliśmy, zaparzyliśmy mieszaninę mąk w roztworze masła, wody i soli, kiedy już to mamy dobrze wymieszane, wrzucamy do miksera jakiegokolwiek. Chwilę puścimy na wolnych obrotach, żeby składniki połączyły się jeszcze dokładniej i żeby trochę przestygły, i za chwilę będziemy robić już tą właściwą mieszaninę, dodając stopniowo, powoli, po jednym jajka przeznaczone w tym do użycia. E, więc już niedługo e, mieszadło płaskie najlepiej by było do użycia w tym wypadku. E, takie typu, mówimy na to liść, żeby nam się bardzo dobrze połączyły później składniki e, już mieszanina i mąki z jajkami, żeby musimy to wymieszać tak naprawdę prawie, że ubić na taką bardzo mm, gładką masę, którą będziemy później workiem e, wyciskać na blachy w kształcie pożądanym, czyli albo eklery, albo ptysie, albo mini ptyśki. Dobrze, zaczynamy mieszać naszą zaparzoną masę z jajkami, których to jajek dużych. Mikser ustawiamy na takich trochę wyższych obrotach i powoli będziemy dokładać jajka, żeby nam się ta masa połączyła z jajkami na gładką masę.
Jeszcze przydrapiemy od dna to, co mamy niedobrze wymieszane.
Zawsze sprawdźcie proszę, czy nie ma grudek na dnie, czy się coś suchego tam nie przykleiło. To dotyczy każdego rodzaju mieszanego ciasta w mikserze, bo nie zawsze te końcówki bardzo dobrze dochodzą do samego dna, więc zawsze w trakcie, przed końcem sprawdzić, czy jeszcze nie powinniśmy czegoś poprawić, czegoś domieszać, czy nie musimy jeszcze przydrapać z boku kotła, jeśli się coś przykleiło. Tworząc taką gładką masę z tego, chcemy, żeby to już były obroty szybsze. Niech się to dobrze pomiesza, niech to jest takie gładkie, takie aksamitnie gładkie. Zależy nam na tym, żeby to ciasteczko było później bardzo łatwe do wyszprycowania, bo kiedy użyjemy worek z cieniuteńką końcówką albo bez żadnej końcówki, po prostu odcięta taka końcówka na, na trzy milimetry, którą będziemy wyciskać groszek ptysiowy na przykład, to to są takie mikroskopijne kuleczki. Nasza masa wygląda już dobrze. Jak widzicie, obroty dosyć szybkie. Za chwilę wyjmujemy ją z miksera. Napełniamy nasz worek, którym będziemy się posługiwać w wyciskaniu różnych kształtów, mini ptyśków, dużych ptyśków, eklerów i groszku ptysiowego. Wyjmujemy.
Mieszamy około trzech czterech minut. Widzimy już, jaka jest tego konsystencja. I ci, co się dziwią, że ja to robię palcami, a myślicie, że w cukierniach to to robią nogami, też robią palcami. Także nasza masa, nasza masa jest gotowa. Tak wygląda gotowa masa do wyciskania ciasta na ptyśki, ptysie, eklery. Jest gładka, aksamitnie gładka. Wkładamy do naszego worka, którym to będziemy szprycować.
Tu widzimy formowanie groszku ptysiowego. Zwróćcie uwagę, jaka minimalnie obcięta jest końcówka, żeby to były takie kropelki tak naprawdę. Groszek ptysiowy to jest genialny produkt, a w wersji bezglutenowej to dopiero jest genialne szaleństwo dla tych, którzy unikają glutenu. A wszystkie wiemy zupy typu krem, czy, czy nawet świąteczne wszystkie zupy, gdzie dajemy grzanki, to grzanki zwykłe na maśle glutenowe zastępujemy groszkiem ptysiowym, bezglutenowym, więc możecie sobie Państwo ta, taki groszek w domu sami przygotować. Wygląda wspaniale, smakuje jeszcze lepiej. No ja już przywykłem w domu, ja jestem niby glutenowy, ale bezglutenowe i chleby, i inne produkty, i groszek, i ptyśki wyjadam, bo żona Mariolenka mi to wszystko podsuwa.
Mini ptyśki możemy sobie formować w dowolnym kształcie, jaki sobie tylko wymarzymy. Nikt nikomu do tego, bo to nie jest do sklepu, tylko do zjedzenia. My to wszystko zjemy z radością.
No ale wiecie, że to ciasto parzone zwyczajowo używa się również do innych rodzajów wypieków. Pamiętacie, że można taką masę rozsmarować na blaszce na niezbyt gruby taki płat i wtedy wyjdzie nam karpatka, blat do karpatki. Możemy przełożyć to jakimś kremem budyniowym, na który przygotujemy sami i wtedy mamy przeróżne rzeczy. Nie tylko eklery, ptyśki czy, czy groszek ptysiowy. Także doskonałe rozwiązanie dla bezglutenowców, no i dla glutenowców również, bo jeśli użyją mąk glutenowych, to uzyskają to samo w wersji glutenowej. Mam nadzieję, że póki co wszystko Wam się podoba. Także widzimy do worka cukierniczego, którym wyciskamy wszelkie kształty, dodajemy końcówkę karbowaną, no i formujemy, co nam tam się tylko zachce. Czy to duże ptysie, eklery, małe eklery, małe mini ptyśki, co tam sobie wymyślimy, to tam sobie zrobimy. W piecu trafiły na Temperaturę sto dziewięćdziesiąt stopni. I małe ptyśki suszymy tak naprawdę, pieczemy sto osiemdziesiąt sto dziewięćdziesiąt stopni przez dwadzieścia pięć minut. Taki groszek ptysiowy, no to zdecydowanie krócej, to już po dwunastu minutach powinno być dobre. Musimy pilnować, żeby nam się to nie spaliło. Groszek ptysiowy jest genialny. Czyli wszystko to, co, no to, co potrzebne, to już zrobiliśmy. Zobaczcie, jak to wszystko fajnie wygląda. Podsumowując, zagotowaliśmy roztwór wody, masła i soli. Dodaliśmy nasze bezglutenowe mąki, zaparzyliśmy je, ciągle mieszając na gorącej kuchence. Ostudziliśmy przez dziesięć minut, można piętnaście. Dodaliśmy bardzo powoli jajka, ciągle mieszając, żeby uzyskać jednolitą masę, gładką, aksamitnie gładką. Później formowaliśmy przeróżne z tego kształty. E, włożyliśmy do nagrzanego piekarnika do temperatury sto osiemdziesiąt pięć do stu dziewięćdziesięciu stopni. Każdy wie, jaki ma piekarnik i jak to się w jego piekarniku zachowa. Także można później zrobić różne nadzienia na słono czy na słodko, bo wiemy, w ptysiach nie ma cukru. Może być farsz z kapusty, może być cokolwiek, może być ser, może być bita śmietana, może być budyniowy krem w środku. Co tam sobie uznacie, a mogą też być zjedzone zupełnie na sucho, tak jak my dzisiaj powyjadaliśmy w trakcie i zagryzaliśmy dużymi, suchymi ptysiami naszą dzisiejszą zupę. Życzę udanych wypieków. Dziękuję, że ze mną byliście. Pamiętajcie e, coś napisać albo coś tam dać te łapki w górę, czy subskrypcję zostawić. No, mam nadzieję, że się podobało, że to kolejna ciekawa dla Was rzecz. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Cieszę się, że no, byliście znowu kolejny raz ze mną. Pozdrawiamy Was z żoną. No i kłaniamy się nisko. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.
Subskrybuj kanał piekarza i szukaj powodów do wdzięczności w życiu każdego dnia.